Marvel od samego początku uczył nas, że ich filmowe uniwersum to historia rozwijająca się niczym wielka, epicka opowieść, w której każdy rozdział prowadzi do kolejnego. Widzieliśmy już narodziny Avengers, ich triumfy i porażki, a także dramatyczny koniec pewnej ery w końcu gry. Jednak świat nie zatrzymał się na bohaterach, których tak dobrze znamy. Teraz na horyzoncie pojawia się coś nowego. Mutancka Saga, czyli opowieść, która ma wprowadzić do uniwersum X-Menów, ich przeciwników oraz całkowicie odmienić układ sił w nadchodzących fazach Marvel Studios. Pierwsze zapowiedzi sugerują, że mutanci nie będą wprowadzeni w sposób przypadkowy. Studio od dawna układało ten plan niczym misterną układankę, w której każdy element ma swoje znaczenie. Jeszcze w fazie czwartej i piątej otrzymaliśmy drobne wskazówki. Krótkie aluzje w dialogach, subtelne symbole ukryte w tle, a nawet pojedyncze postacie, które pojawiały się, by zasiać ziarno niepewności. Marvel lubi takie zagrania. Zmusza nas, widzów, do łączenia kropek, do spekulowania i przewidywania przyszłości uniwersum. Nie jest tajemnicą, że wraz z fazą szóstą historia Avengers dobiegała końca w formie, jaką znamy. Oczywiście bohaterowie tacy jak Doktor Strange, Spider-Man czy Strażnicy Galaktyki wciąż będą się pojawiać, lecz świat Marvela potrzebuje nowego motoru napędowego. Tym motorem mają być właśnie mutanci. X-Meni to ikoniczna drużyna, której popularność sięga lat sześćdziesiątych, a ich historie zawsze opierały się na konflikcie. Nie tylko z wrogami zewnętrznymi, ale i z samym światem, który bał się ich inności. Marvel Studios planuje więc nową sagę, w której pojawią się złoczyńcy znani z kart komiksów, ale przedstawieni w nowej, bardziej filmowej odsłonie. To nie będą jednorazowe postacie, które znikają po jednym filmie. Przeciwnie, mają stać się osią napędową całej sagi, tak jak kiedyś Thanosa budowano przez dekadę aż do Wojny bez granic i końca gry. Tym razem czeka nas coś podobnego, lecz jeszcze bardziej skomplikowanego. Mutanci, a wraz z nimi ich wrogowie, zostaną osadzeni w świecie, gdzie dotychczasowi bohaterowie już istnieją i działają. To oznacza, że konflikty nie będą ograniczały się wyłącznie do mutantów, ale będą dotykały całego uniwersum. Pierwsze przecieki mówią o tym, że złoczyńcy, którzy pojawią się w mutanckiej sadze, będą łączyć w sobie różne motywacje, od klasycznej chęci władzy, aż po filozoficzne przekonanie, że świat ludzi i mutantów nie może współistnieć. Tego typu narracja daje scenarzystom ogromne pole do popisu, a widzom powód, by z wypiekami na twarzy śledzić kolejne filmy. Można śmiało powiedzieć, że Marvel zamierza ponownie zagrać na naszych emocjach. Tak jak kiedyś baliśmy się Thanosa i jego szalonego planu równowagi, tak teraz mamy poczuć ciężar nadchodzących konfliktów mutantów.
A skoro mówimy o fazach od siódmej do dziewiątej, to nie będą to krótkie przygody. Czeka nas cała dekada budowania nowego uniwersum, w którym X-Meni staną się kluczową częścią opowieści. Nie można zapominać także o Apokalipsie. To mutant najstarszy z najstarszych, uosobienie pradawnej potęgi i przekonania, że tylko najsilniejsi mają prawo do życia. Jego filozofia przetrwania najsilniejszych to echo najgorszych koszmarów, jakie mogą nawiedzić świat Marvela. Apokalips nie tylko walczy, on zmienia świat na swoich zasadach. Jego obecność w sadze mogłaby oznaczać globalne zagrożenie, a to z kolei dałoby Marvelowi okazję, by połączyć mutantów z resztą bohaterów, których już znamy. Wyobraźmy sobie sytuację, w której X-Meni muszą sprzymierzyć się z Avengers lub Strażnikami Galaktyki, by powstrzymać wroga, który patrzy na całą ludzkość jak na pył pod swoimi stopami. Oczywiście lista potencjalnych przeciwników jest o wiele dłuższa. Sebastian Shaw, Emma Frost czy Hellfire Club, wszyscy oni mogą odegrać rolę w kolejnych filmach. Ale najważniejsze jest to, że Marvel planuje ich wprowadzenie nie jako pojedyncze przeszkody, lecz jako postacie, które będą powracać, rozwijać się i zmieniać w zależności od biegu wydarzeń. To podejście sprawi, że widzowie poczują ciężar nadchodzącej historii, a bohaterowie zyskają przeciwników, którzy nie znikają po napisach końcowych. Wszystko wskazuje na to, że mutancka saga zostanie zbudowana na fundamencie wielowymiarowych złoczyńców. Nie będzie już prostego podziału na dobro i zło. Marvel chce nam pokazać, że każda ze stron ma swoje racje, a konflikt wynika z głębokich różnic w postrzeganiu świata. To właśnie dlatego Magneto może wzbudzać współczucie, a Sinister fascynować swoją wizją. Saga Mutantów będzie nie tylko widowiskiem pełnym efektów specjalnych, lecz także filozoficzną opowieścią o tym, kim jesteśmy. Każda wielka saga potrzebuje złoczyńców, którzy nadają ton opowieści. Gdyby nie Loki, Thanos czy Killmonger, filmy Marvela nie miałyby tej intensywności i napięcia, które utrzymywały widzów w kinach na skraju foteli. W mutanckiej sadze rolę tę przejmą przeciwnicy X-Menów, postacie, które od dziesięcioleci w komiksach sprawiały, że los mutantów stawał pod znakiem zapytania. Marvel Studios zdaje sobie sprawę, że bez silnych antagonistów cała opowieść nie mogłaby funkcjonować, dlatego pierwsze nazwiska, jakie krążą w przeciekach, budzą spore emocje. Nie sposób mówić o mutantach, nie wspominając o Magneto. To jeden z najbardziej złożonych czarnych charakterów w historii Marvela. Wizjoner, idealista i jednocześnie tyran, który wierzy, że świat ludzi nigdy nie zaakceptuje jego rasy. Magneto to postać, której nie można jednoznacznie zaklasyfikować jako złoczyńcy. To bohater z własnym kodeksem, boleśnie naznaczony doświadczeniami z przeszłości. Jego pojawienie się w mutanckiej sadze jest niemal pewne, a sposób, w jaki zostanie przedstawiony, może całkowicie odmienić nasz odbiór tej postaci.
Marvel ma szansę pokazać go jako kogoś więcej niż przeciwnika. Jako katalizator wydarzeń, które wstrząsną całym uniwersum. Obok Magneto w kuluarach coraz częściej wspomina się o mister Sinisterze. To postać o mrocznym, niemal gotyckim rodowodzie. Naukowiec, który poświęcił swoje człowieczeństwo, aby zyskać wiedzę i moc. Jego obsesją są mutacje i kontrola nad genetyką, a to wprost prowadzi do konfliktu z X-Menami. Kiedy w świecie Marvela pojawiają się nowe siły, równowaga zawsze zostaje zachwiana. Tak było, gdy Thor przybył na Ziemię, gdy Avengers po raz pierwszy połączyli siły przeciwko Lokiemu, czy wtedy, gdy Thanos wyruszył po kamienie nieskończoności. Mutancka saga nie będzie wyjątkiem. Wprowadzenie X-Menów i ich przeciwników oznacza, że dotychczasowy układ sił przestaje mieć znaczenie. Avengers, którzy przez lata byli symbolem jedności i obrony ludzkości, staną przed pytaniem, czy w świecie pełnym mutantów wciąż są potrzebni? Najciekawsze jest to, że mutanci nie zostaną pokazani jako kolejna grupa superbohaterów. Oni różnią się od Avengers. Nie zdobyli swoich mocy przypadkiem, nie są ofiarami eksperymentów ani wynikiem kosmicznych zdarzeń. Mutanci rodzą się inni i od początku życia muszą zmagać się z lękiem, odrzuceniem i wrogością. To zupełnie inna dynamika niż w przypadku bohaterów, do których zdążyliśmy się przyzwyczaić. Avengers stali się sławni, podziwiani, a czasem nawet czczeni. Mutanci będą symbolem strachu i nieufności. Ten kontrast wprowadzi nowy, dramatyczny wymiar do uniwersum Marvela. Wyobraźmy sobie, jak Spider-Man, który sam przez lata był obiektem kontrowersji i oskarżeń, reaguje na pojawienie się mutantów. Albo jak Kapitan Marvel, bohaterka kosmicznych bitew, odnajdzie się w świecie, gdzie konflikt toczy się nie w odległej galaktyce, lecz tu, na Ziemi, pomiędzy ludźmi i mutantami. Mutancka saga pozwoli zestawić znane twarze z nowymi bohaterami, a każda taka konfrontacja będzie iskrzyć emocjami. Avengers w nowej rzeczywistości nie będą już drużyną niekwestionowanych liderów. Część z nich będzie zmuszona ustąpić miejsca nowemu pokoleniu. Marvel Studios od dawna przygotowuje nas na tę zmianę. Hawkeye przekazał pałeczkę Kate Bishop, Kapitan Ameryka został zastąpiony przez Sama Wilsona, a Ironmana już nie ma. Mutanci wejdą w ten świat jako zupełnie świeży element, a ich obecność sprawi, że Avengers zostaną zmuszeni do zdefiniowania swojej roli na nowo. Nie można zapominać również o polityce. Marvel coraz śmielej pokazuje, że świat superbohaterów to nie tylko walka z potworami i kosmicznymi tyranami, ale też gra interesów, decyzje rządów i opinia publiczna.
Mutanci staną się katalizatorem wielkich sporów. Czy rządy zaakceptują istnienie ludzi o nadprzyrodzonych zdolnościach, którzy nie podlegają żadnej kontroli? Czy powstaną rejestry mutantów, specjalne przepisy prawa, a może nawet obozy dla tych, którzy odróżniają się od reszty społeczeństwa? To właśnie w takich pytaniach kryje się potencjał mutanckiej sagi, opowieści, która nie tylko bawi, ale też zmusza do refleksji. A co z Avengers? Część z nich może stanąć po stronie mutantów, widząc w nich ofiary prześladowań i niesprawiedliwości. Inni uznają, że mutanci są zagrożeniem, które trzeba kontrolować. W ten sposób Marvel wprowadzi nowe linie podziału, podobne do tych, które oglądaliśmy w Wojnie Bohaterów. Tam spór dotyczył kontroli nad Avengers. Teraz stawką będzie przyszłość całej rasy mutantów. Warto pamiętać, że w tle wciąż istnieją globalne zagrożenia. Kosmiczne imperia, takie jak Kree czy Skrullowie, nie zniknęły. Wprowadzenie mutantów nie oznacza, że reszta wszechświata przestaje być niebezpieczna. Przeciwnie, nowe konflikty mogą sprawić, że dawni sojusznicy odwrócą się od ludzkości, uznając Ziemię za planetę pogrążoną w chaosie. To daje twórcom pole do tworzenia historii, w których mutanci i Avengers będą zmuszeni albo współpracować, albo rywalizować, a każda z tych opcji niesie ze sobą ogromne konsekwencje. Mutancka saga jawi się więc jako opowieść nie tylko o bohaterach i złoczyńcach, lecz także o społeczeństwie, które musi odnaleźć się w świecie pełnym nowych wyzwań. To moment, w którym Marvel stawia pytanie: kto tak naprawdę zasługuje, by nazywać się bohaterem? Czy są to ci, którzy zostali zaakceptowani, czy ci, którzy każdego dnia walczą o prawo do istnienia? Dziś wiemy, że studio ma gotowy scenariusz, wybranego reżysera, a obsada nowej drużyny mutantów może zostać ogłoszona lada chwila. Co więcej, produkcja filmu może ruszyć już w przyszłym roku. To tempo pokazuje, że Disney i Marvel nie chcą tracić czasu. Mutancka saga ma być kolejnym wielkim etapem w historii ich kinowego uniwersum. Ale zanim jeszcze tusz na umowie pomiędzy Foxem a Disneyem zdążył wyschnąć, pojawiały się pierwsze przewidywania, że właśnie mutanci staną się centrum kolejnej wielkiej opowieści. Od samego początku towarzyszyły temu pytania: jaką historię Marvel wybierze na otwarcie sagi? Który z klasycznych wątków komiksowych posłuży za fundament? Jedno było pewne, nikt nie zamierzał powtarzać błędów Mrocznej Phoenix, której nieudana adaptacja wciąż była świeża w pamięci fanów. Wraz z tymi spekulacjami narodziło się inne, równie ekscytujące pytanie. Kto zostanie pierwszym wielkim przeciwnikiem w mutanckiej sadze?
Marvel zawsze przykłada ogromną wagę do złoczyńców, bo wie, że to oni nadają kierunek całej historii. Bez Thanosa nie byłoby końca gry. Bez Lokiego nie mielibyśmy narodzin Avengers. Dlatego dziś, kiedy plotki zaczynają się układać w coraz spójniejszy obraz, wydaje się, że studio faktycznie zbliża się do wyboru głównych czarnych charakterów. A co więcej, doniesienia, które słyszymy teraz, pokrywają się z tym, co od pięciu lat przewijało się w przeciekach i zakulisowych rozmowach. Marvel zawsze potrafił budować napięcie. Każdy raport, każdy artykuł prasowy czy przypadkowo ujawniona informacja stają się częścią większej kampanii, która rozgrzewa wyobraźnię fanów. I dziś jesteśmy świadkami właśnie takiego momentu. Momentu, w którym spekulacje mogą przekształcić się w pierwsze konkretne informacje o tym, kto stanie naprzeciw mutantów i rozpocznie sagę, która potrwa nie rok czy dwa, ale całe dziesięciolecie. Świat Marvela żyje nie tylko oficjalnymi zapowiedziami, ale także plotkami, przeciekami i spekulacjami, które od lat rozpalają wyobraźnię fanów. Jednym z najczęściej cytowanych źródeł jest Daniel Rickman, branżowy insider, którego informacje wielokrotnie znajdowały potwierdzenie w późniejszych ogłoszeniach. To właśnie on, za pośrednictwem swojego Patreona i profilu w mediach społecznościowych, zasugerował, że głównymi antagonistami nadchodzącej mutanckiej sagi będą mister Sinister oraz Apocalypse. Choć oficjalne decyzje castingowe jeszcze nie zapadły, mówi się, że studio ma już na oku kilka nazwisk. Marvel zawsze działa według własnego, starannie ułożonego planu. Zanim ogłosi wybór aktora, prowadzi wielomiesięczne rozmowy i testy. Dlatego na razie musimy zadowolić się plotkami, ale biorąc pod uwagę, jak często powtarza się ten sam wątek, możemy założyć, że nie są to czcze spekulacje. Mister Sinister i Apocalypse. Te dwa nazwiska przewijają się od lat w dyskusjach o przyszłości X-Menów. Fani kanałów, które od dawna analizują każdy krok Marvel Studios, dobrze wiedzą, że już pięć lat temu zaczęto spekulować o ich pojawieniu się. Każdy raport, każda mini sensacja wracała jak bumerang właśnie do tych postaci. To one są traktowane jako naturalni przeciwnicy, którzy mogą unieść ciężar całej sagi. Nie jest to przypadek. Marvel zawsze wybiera przeciwników nie tylko potężnych, lecz także posiadających filozofię, która potrafi rozbić drużynę bohaterów od środka. Thanos nie był zwykłym tyranem, miał swoją logikę, którą w pewien sposób można było zrozumieć. Podobnie Sinister i Apocalypse reprezentują idee, które mogą doprowadzić do głębokich podziałów. Sinister, obsesyjnie skupiony na genetyce i kontroli ewolucji, jest niemal lustrzanym odbiciem naukowej strony X-Menów, ale pozbawionym moralności.
Apocalypse zaś, najstarszy z mutantów, wyznaje zasadę przetrwania najsilniejszych, brutalną i bezlitosną. Hickman i inni insiderzy powtarzają od lat, to właśnie ci dwaj staną się osią nowej historii. Marvel, ucząc się na błędach z przeszłości, nie zamierza tworzyć przypadkowych przeciwników, którzy pojawią się tylko w jednym filmie. Ich plan zakłada budowanie napięcia na przestrzeni lat, tak aby każdy kolejny film prowadził nas do starcia, które wstrząśnie całym uniwersum. Plotki, nawet jeśli nie zawsze w stu procentach prawdziwe, odgrywają ważną rolę. Pozwalają fanom poczuć, że są częścią procesu odkrywania przyszłości, a Marvel doskonale wie, jak podsycać tę ciekawość. Skoro nazwiska mister Sinistera i Apocalypse powtarzają się nieprzerwanie od pięciu lat, to trudno nie uznać, że coś jest na rzeczy. W świecie przecieków i plotek jedno jest pewne. Jeżeli jakiś temat powraca nieustannie przez lata, to zazwyczaj coś musi być na rzeczy. Tak właśnie dzieje się w przypadku mister Sinistera i Apocalypse. Od pięciu lat to właśnie te nazwiska dominują w doniesieniach branżowych insiderów, a co ważne, nie pojawiają się niemal żadne alternatywne propozycje. Marvel zdaje się konsekwentnie iść w tym kierunku, nie dopuszczając innych czarnych charakterów X-Menów do pierwszego szeregu. Owszem, można powiedzieć, że to wybory dość oczywiste. Mister Sinister to postać, której zabrakło w animacji X-Men dziewięćdziesiąt siedem, mimo że fani od dawna liczyli na jego udział w fabule. Z kolei Apocalypse ma za sobą filmową adaptację, która, delikatnie mówiąc, nie zapisała się złotymi zgłoskami w historii kina. Oscar Isaac, choć aktor wybitny, nie był w stanie uratować roli, która została napisana i zrealizowana w sposób rozczarowujący. Nic dziwnego, że Marvel Studios chce tym razem naprawić błędy i pokazać tę postać tak, jak na to zasługuje. Warto tu wspomnieć o wspomnianej animacji X-Men dziewięćdziesiąt siedem. Pierwszy sezon sugerował, że twórcy mogą skierować fabułę właśnie w stronę Apokalipsy i jego filozofii przetrwania najsilniejszych. Jednak scenariusz został zmieniony. Według doniesień osoby odpowiedzialne za kolejne odcinki zostały odsunięte, a historia przeszła gruntowną przeróbkę. Ostatecznie fabuła powędrowała w innym kierunku. Dlaczego? Możliwe, że Marvel nie chciał, aby w tym samym czasie widzowie otrzymywali dwie podobne opowieści. Jedną w animacji, drugą w aktorskim kinie. To byłby niepotrzebny konflikt i ryzyko, że fani poczuli. Z biznesowego punktu widzenia decyzja ta ma pełen sens. Mutancka saga na wielkim ekranie to priorytet, dlatego studio woli zachować największe karty dla filmowego uniwersum.
A jeśli chodzi o mister Sinistera, jego ewentualny występ w animacji nie wyklucza pojawienia się w wersji aktorskiej. Wręcz przeciwnie, może to być swoiste preludium, które wprowadzi widzów w klimat nadchodzących wydarzeń, nie zdradzając przy tym całej historii. Marvel uczy się na własnych błędach. Wie, że widzowie pamiętają rozczarowania takie jak nieudana ekranizacja Apocalypse. Teraz studio ma szansę odwrócić ten wizerunek i stworzyć antagonistę, którego wielkość i groza nie pozostawią nikogo obojętnym. W połączeniu z mister Sinisterem, zimnym naukowym manipulatorem, powstaje duet, który może zdominować całą sagę. To właśnie ten kontrast między surotą siłą a intelektualną obsesją sprawi, że mutancka saga zyska głębię i emocjonalny ciężar. Podczas jednego z wywiadów w siedzibie Marvela w Burbank Kevin Feige wyraźnie podkreślił, że studio ma już przygotowany dokładny plan działania. Ten harmonogram obejmuje czas od finału Secret Wars aż po rok dwa tysiące trzydziesty drugi. Mówimy więc o strategii, która rozciąga się na ponad cztery lata, a zapewne i dłużej, jeśli weźmiemy pod uwagę dodatkowe spin-offy i projekty poboczne. To pokazuje, że Marvel myśli długofalowo i że każdy element mutanckiej sagi został osadzony w szerszym kontekście całego uniwersum. Warto zauważyć, że gdy jakieś plotki powtarzają się przez długi czas, bardzo często okazują się prawdziwe. Tak było chociażby z Thorem i jego młotem, którego powrót zapowiadano długo przed premierą, czy z debiutem Spidermana w M C U. Dlatego konsekwentne powtarzanie nazwisk Sinistera i Apocalypse sprawia, że fani zaczynają wierzyć, iż są to nie tylko domysły, ale fragment większej układanki. Naturalnie, gdy w grę wchodzą złoczyńcy tej rangi, nie mogło zabraknąć spekulacji dotyczących obsady. Internet pełen jest grafik i fanowskich projektów koncepcyjnych. Najczęściej przewijającym się nazwiskiem w kontekście mister Sinistera jest Henry Cavill. Nie brakuje rysunków i fotomontaży, które pokazują go w tej roli. Cavill, który odszedł od postaci Supermana i pojawiał się w rozmowach o innych projektach Marvela, z pewnością miałby odpowiednią prezencję, by wcielić się w chłodnego i potężnego naukowca. Jednak czy studio zdecyduje się powierzyć mu tę rolę, pozostaje tajemnicą. W kuluarach pojawiały się również inne propozycje. Na przykład Jon Hamm, którego nazwisko co jakiś czas wraca w kontekście Sinistera. Warto jednak podkreślić, że większość tych plotek to raczej efekt marzeń fanów niż potwierdzonych decyzji Marvela. Ale przecież tak właśnie działa magia przecieków. Spekulacje zaczynają żyć własnym życiem i im częściej się powtarzają, tym bardziej wydają się prawdopodobne. Jeszcze ciekawsza jest kwestia Apokalipsy. Tu od lat przewija się jeden kandydat, który wydaje się wręcz stworzony do tej roli, Dwayne The Rock Johnson. Jego fizyczność, charyzma i doświadczenie w kinie akcji sprawiają, że wielu fanów uważa go za idealnego kandydata.
Czy jednak Marvel rzeczywiście zdecyduje się na taki ruch? To pytanie pozostaje otwarte. Ostatnio The Rock coraz częściej wspomina, że chciałby spróbować sił w poważniejszych, dramatycznych rolach, co dodatkowo podsyca dyskusję. Może więc rola Apocalypse, brutalnego, monumentalnego przeciwnika, byłaby dla niego szansą na pokazanie nowego oblicza. Na razie są to jednak jedynie spekulacje, ale faktem pozostaje, że Marvel Studios prowadzi grę długoterminową, a wybór obsady złoczyńców mutanckiej sagi będzie jednym z kluczowych posunięć, które zaważą na odbiorze całego uniwersum w nadchodzącej dekadzie. Choć nazwisko Dwayna Johnsona pojawia się nieustannie w dyskusjach o roli Apocalypse, nie wszyscy są pewni, czy aktor zechciałby ponownie wejść w świat superbohaterów. Jego przygoda z D C zakończyła się fiaskiem. Film Black Adam nie spełnił oczekiwań, a związane z nim projekty posypały się niczym domek z kart. Z drugiej strony świat kina rządzi się prostą zasadą. Pieniądz ma ogromną moc przekonywania. A trudno wyobrazić sobie bardziej kasowy projekt niż X-Meni w wersji Marvel Studios. Sam fakt, że Johnson pojawiłby się w roli antagonisty, zagwarantowałby olbrzymie zainteresowanie i frekwencję w kinach. Ostatecznie wszystko może rozstrzygnąć scenariusz. Jeśli historia będzie wystarczająco mocna, być może The Rock zobaczy w niej okazję nie tylko do kolejnej roli w kinie akcji, lecz także do pokazania się od bardziej dramatycznej, poważniejszej strony. Choć dziś to czysta spekulacja, w Hollywood już niejednokrotnie widzieliśmy aktorów, którzy po nieudanym projekcie odnajdywali drugą młodość w zupełnie nowym uniwersum. Jedno jest pewne. Powrotu Oscara Isaaca w roli Apocalypse nikt się nie spodziewa. I chyba nikt tego nie oczekuje. Ta kreacja zapisała się w pamięci fanów jako jedna z najsłabszych w historii ekranizacji X-Menów. Postać, która miała budzić grozę i monumentalny respekt, na ekranie wypadła jak kiepski cosplay, wyśmiewany na konwentach fanowskich. Marvel Studios nie zamierza popełnić tego samego błędu. Nowa wersja Apocalypse musi być bezdyskusyjnie lepsza. W tym miejscu warto przypomnieć sobie lata dziewięćdziesiąte, kiedy to w komiksach zadebiutował słynny cykl Age of Apocalypse. Wydarzenie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego na pewien czas zastąpiło główną linię fabularną X-Menów w uniwersum o numerze sześćset szesnaście. Był to jeden z najważniejszych momentów w historii mutantów. Saga, która odcisnęła piętno na całym Marvelu. Gdy później przywrócono pierwotną oś czasu, okazało się, że opowieść rozgrywała się na alternatywnej Ziemi o oznaczeniu dwieście dziewięćdziesiąt pięć. To jednak tylko formalność. Sam klimat i struktura tej historii były na tyle mocne, że fani do dziś uważają ją za jedną z najważniejszych przygód mutantów. I właśnie dlatego pojawia się pytanie, czy Marvel Studios wykorzysta wydarzenia z Avengers Secret Wars, aby wprowadzić Age of Apocalypse do filmowego uniwersum?
Reset osi czasu, który według zapowiedzi ma nastąpić po wojnach sekretnych, byłby idealnym pretekstem, by połączyć historię mutantów z resztą uniwersum w sposób płynny i logiczny. Jeśli ten scenariusz rzeczywiście jest rozważany, mutancka saga mogłaby zyskać fundament, na którym buduje się całe dekady opowieści. Wtedy X-Meni i ich przeciwnicy przestaliby być tylko nowym dodatkiem. Stawaliby się centralnym punktem uniwersum, wokół którego kręci się cała fabuła. Wszystko wskazuje na to, że wydarzenia z Avengers Secret Wars będą punktem zwrotnym dla całego filmowego uniwersum. To właśnie tam, po raz kolejny, linie czasowe zostaną przepisane, a z chaosu multiwersum wyłoni się jedna, główna rzeczywistość. Ta, którą znamy jako Ziemię o numerze sześćset szesnaście. Taki reset otworzy drzwi dla Apocalypse, który w nowym świecie mógłby wykorzystać powstałą lukę, by zaznaczyć swoją obecność. Warto zauważyć, że Marvel nigdy nie pozostawia swoich sag bez konsekwencji. Każda kolejna opowieść wywołuje efekt domina, który wpływa na przyszłość całego uniwersum. Tym razem stawka wydaje się jeszcze większa niż podczas końca gry. Wtedy walka z Thanosem zakończyła pewną erę. Teraz nie chodzi już tylko o pokonanie przeciwnika, ale o całkowite przepisanie zasad rządzących światem bohaterów. Mutanci mogą okazać się nie tyle dodatkiem, ile kluczowym elementem nowej układanki. Niektórzy fani obawiają się, że ciągłe wprowadzanie kolejnych złoczyńców może znużyć. Najpierw Kang, potem Doktor Doom, a teraz Apocalypse. Ale Marvel Studios konsekwentnie buduje narrację, w której każdy przeciwnik jest nie tylko przeszkodą, lecz także katalizatorem zmian. Kang miał być symbolem chaosu i niestabilności multiwersum. Doom, jeżeli rzeczywiście się pojawi, będzie przedstawicielem władzy i bezwzględnej dominacji. Apocalypse zaś uosabia odwieczną ideę przetrwania najsilniejszych. Każdy z nich jest więc kolejnym etapem w ewolucji opowieści. Etapem, który prowadzi ku coraz większym wyzwaniom. Czy Mister Sinister i Apocalypse sprawdzą się jako dwie główne postacie budujące mutancką sagę przez następne pięć lat? To pytanie, które fani zadają sobie nieustannie. Dla wielu sama obecność tych nazwisk budzi ekscytację. To ikony z komiksów, które od zawsze definiowały losy X-Menów. Ale równie wielu zastanawia się, kto najlepiej mógłby wcielić się w tę rolę. Czy The Rock naprawdę byłby odpowiednim Apokalipsą? A może Marvel zaskoczy nas wyborem zupełnie innego aktora? Jedno jest pewne. Niezależnie od obsady, mutancka saga nie będzie tylko kolejnym rozdziałem M C U.
To opowieść, która może stać się fundamentem nowego porządku, definiując przyszłość uniwersum aż do roku dwa tysiące trzydziestego drugiego i dalej. I tak oto dotarliśmy do końca naszej pierwszej podróży po mutanckiej sadze. Otrzymaliśmy nie tylko przedsmak tego, co Marvel Studios planuje wprowadzić w nadchodzących latach, ale także potwierdzenie, że saga mutantów nie będzie zwykłym dodatkiem do uniwersum, stanie się jego nowym sercem. Mister Sinister i Apocalypse jawią się jako duet antagonistów, którzy będą równocześnie przerażać, fascynować i zmuszać bohaterów do zadawania pytań, na które nie ma prostych odpowiedzi. To, co najważniejsze, to fakt, że Marvel po raz kolejny udowadnia, iż potrafi myśleć dekadami naprzód. Od Secret Wars aż do roku dwa tysiące trzydziestego drugiego mamy przed sobą historię, która będzie przeplatać stare i nowe wątki, burzyć dotychczasowe fundamenty i stawiać przed bohaterami wyzwania, jakich wcześniej nie znali. Jeśli ktoś liczył na powtórkę z Thanosowej sagi, może być zaskoczony. Tutaj stawką nie będzie już tylko kosmos, ale sama natura tego, co znaczy być człowiekiem i mutantem w jednym świecie. A my, widzowie, stoimy u progu nowej ery. Przed nami nowe filmy, nowe nazwiska w obsadzie i zapewne sporo emocji, od zachwytu po gorące dyskusje w komentarzach. Mutancka saga to nie tylko rozrywka, ale i lustro, w którym Marvel odbija nasze lęki, pytania i fascynacje. A skoro historia ma potrwać całe lata, możemy być pewni jednego. Nudno nie będzie.